Aha, okej, no to ja jestem tu niedaleko, wiesz. Są już moje itemy. O, przynajmniej będę mógł teraz zabić tego głupiego szkieleta. Albo widzisz, powiem Durielowi, że nie cave'owaliśmy, tylko że ktoś inny był na serwie i wszystko wyczyścił.
No można by, no.
Nie, to nie ma sensu jednak. Bo on co sobie obejrzy ten odcinek na YouTubie. I w ogóle nie.
O kurde, a jak on pierwszego nie oglądał nawet, to co?
Wiesz, w pierwszym uczestniczył. Nie,
No ale on nawet nie będzie to obejrzeć chyba.
ale by mógł przynajmniej wbić i dać ten głos na tak, łapkę w górę zaznaczyć. Chyba nie brał udziału w czymś, co mu się nie podoba, nie?
No.
Kości. Jest obsydian, ale nie ma diamentu. Jest redstone. Też wątpię, że to cię zadowala, bo redstone jest ostatnio w pip tutaj. I z reguły na każdym serwie nikomu on nie jest potrzebny już. Bo ile można tych mechanizmów robić?
No wierz mi, że można sporo.
No tak, no. No co, ja ostatnio coś robiłem z redstone'a, no to jednak szło. A, farmy robiliśmy, nie? Na tamtym serwie. To przecież poszło...
No. Z 10 caków poszło na to wszystko.
No.
Plus te bramki inne, co ja robiłem.
No. Ty, ale czekaj, ja dedłem i powinno ze mnie wypaść wiadro z wodą. Ale ja tego wiadra nie mam.
A co, znalazłeś puste wiadro? Woda się wylała.
Nie, nie ma w ogóle mojego wiadra. Czyli musiało gdzieś spaść dalej. <gasps> Mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Żelazo znalazłeś.
Dropsy.
Dropsy?
Mhm.
I takie miętowe.
Jo.
Lapis.
Nie. Lepsze dropsy.
A, widzisz.
Dlatego teraz mam problem, bo nie cierpię, ponieważ mogę się trafić chyba najmniejsza ilość. Nie, może się trafić jeden, czy nie?
Może.
No to trafiła się, nie trafiła się najmniejsza ilość, bo trafiły się dwa.
<laughs> To nawet kilofa nie zrobimy.
Nie zrobimy właśnie. Jakie to jest tu wszystko pomotane, nie? To już jest tyle tych tuneli. Pip żelaza. Teraz złoto znalazłem. Nie. I tak już nie wiem, jak wrócić.
Ale nie mogę znaleźć żadnych naszych zielonych przyjacieli. Przyjaciół.
Aż takich uwielbiasz?
Co?
Aż takich uwielbiasz?
Ja nie wiem, coś ci przerywało mnie. Ja nie słyszę ci dobrze.
A teraz?
No, lepiej.
No to dobrze. O ma.
O, siema.
Siema. Uważaj tutaj, nie? Bo tu jak widzisz, wszędzie naokoło jest żelazo, inne rzeczy.
Złoto.
Ty słuchaj, weź craftboxa postaw, zrób piecyk, przetopimy trochę żelaza, ja potrzebuję kilof. Bym się skończył. O, mam dla ciebie miłą wiadomość.
Okej.
Wiesz co? Zejdź tam, gdzie ja kopałem. Znaleźliśmy jednego z tych niewyobrażalnie wielkich cave'ów, co gdzie byś nie poszedł, zawsze on jest pod tobą.
Ile masz żelaza?
39.
Słabo.
A ty masz ile, cwaniaku?
Słabo. Ej, no prawie żeś mi zepchnął.
Ale patrz, ja tego nie rozumiem. Ty nie wiem, czy nie przeszedłeś przez mój lot, bo ja miałem wiaderko z wodą, nie mam go i mam 8 węgla, miałem więcej.
Nie mam wiaderka. A może koło lawy byłeś?
Ale nie Nie, właśnie, nie było koło lawy. Dobra, zrobiłeś tego furnace'a?
No stoi, nie?
Uuu, przytapia się już. Ale wiesz, że to ty masz patyki.
No.
No właśnie. Chłopcze od patyków, daj patyki.
Sporo złota tutaj jest, ci powiem.
Gdzie ty jesteś?
Rzadko w ogóle złota widać, a tutaj nagle... Ile już?
Gdzie ty jesteś?
12 złota.
Gdzie ty jesteś? Poszukiwaczu złota, patyki.
Wiesz, jak mnie wystraszyłeś? Zobaczyłem tylko tą twoją zieloną bluzeczkę, myślałem, że mi creeper tutaj stoi koło mnie. Kurde.
Okej.
<laughs>
Co, chcesz kilofa? Czy co?
No, zrób mi kilofa, jak możesz. No, dzięki. Dobra, ja ci powiem tak, ja się teraz nie zbliżam do lawy. Od kiedy mam te dwa diamenty. Ja wiem, że to tylko dwa, ale ja mam tendencję do wpadania.
Nie masz drewna, co?
Chyba o tym dobrze wiesz, że ja mam tendencję do wpadania.
No.
To nic nie ma. Właśnie.
Lubisz gorące kąpiele po prostu.
No tak. Daj te patyki jeszcze. Ja sobie z reszty węgla zrobię pochodnie. Dzięki. I masz te patyki, jak chcesz. Leżą przy...
Nie, ja mam. Połowę ci dałem, połowę dla mnie.
Dobra. Okej. Ogółem niech to się tutaj jeszcze ja wrzucę moje.
Gdzie ja byłem przed chwilą?
Tylko ogółem to ja mam 3 żelaza. Skoro straciłem to wiaderko, to sobie zrobię, nie? Ja skądś wyciągnę tą wodę. Okej, mamy wiaderko z wodą jakby to. No. Kolejne źródełko załatane z lawą. Ja schodzę w dół. Im niżej, tym większa szansa, że diamenty. Czy jakoś tak. No i teraz będzie tu pełno obsydianu.
To już chyba wszystko przekopaliśmy. Czy tam coś jeszcze masz?
Człowieku, ja tu jestem przy rozgałęzieniu. Znaczy przechodziłem obok, gdzie były 4 różne drogi i żadnej nie odkryliśmy. Więc na pewno jeszcze jest tego pełno. Na razie kopię surowce. Oczywiście węgiel znowu.
Przydałoby się znaleźć spawnera szkieletów, o.
No ja tu nie mam spawnera, ale dwa szkielety mają tu imprezę.
O, redstone.
Redstone też widziałem właśnie. Nie, kostka płynęła do lawy. Uważaj, nie popychaj.
No nie, no złoto mi się spaliło.
Jak to? To nie było chyba już lawy. Coś pod tym jest.
Była pod.
Trzeba przejść przez prąd. Redstone'a to ci pokopię.
Ej, chodź tu z wiaderkiem.
Czekaj. No co?
To masz lawę.
Uuu. No i to wszystko tylko dla węgla?
No.
Tutaj męczę z wiaderkiem narażam życie.
Węgiel ważna rzecz. Co ty chcesz?
No tak. Można mieć złoto, żelazo, wszystko, nie? Ale nie przetopisz.
No właśnie.
Dobra. No ja nam proponuję teraz pójść. Chodź tu. Tu już nic nie ma.
Jak tu jest węgiel?
No i tam jeszcze jakieś śladowe ilości.
I redstone.
No mówię śladowe ilości. Pozostawiłem tam.
No i zabójczy gravel.
No. Dobra, ja pokopię jeszcze redstone tutaj. No patrz, jak tam, nie wiem, znikło mi wiaderko wtedy, węgiel mi znikł, ale redstone został. Musimy osiągnąć nasz cel.